Witam kochane osoby spod znaku Koziorożca. Zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Zobaczymy, co tym razem ukażą nam karty Tarota Snów. Z tej strony Wróżka Apolonia. Spójrzmy zatem, co dla Was dzisiaj właśnie wylosuję. Na pracę macie asa denarów, super. Na emocje władczyni, równie dobrze. No i zdrowie, trójka pucharowa, więc całkiem ciekawy układ, mocny, dający pewne perspektywy, a tutaj w przypadku pierwszej karty to i pieniądze, tak? Czyli as denarowy mówi o pieniądzach, nagrodzie, wygranej, założenia firmy, która będzie prosperowała, układów trwałych, dobrych umów, e, korzystnych tutaj pertraktacji. Jest to naprawdę karta z potencjałem takiej nowej energii, która przynosi pieniądz, zadowolenie i stabilizację. Więc to jest przed Wami. Będziecie cieszyć się tutaj z tego, co osiągniecie i co będzie też w zasięgu ręki. Jest to potężna karta, dająca super perspektywy na przyszłość i ona niesie właśnie ten pieniądz, który jest pieniądzem konkretnym, dającym właśnie tutaj możliwości rozwoju. No i dobry czas też dla osób, które chcą założyć firmę, myślały o tym, bowiem będziecie no, jakby mieć możliwość właśnie pomnażania tego majątku. Dla osób, które mają tutaj pracę, nagroda, profity właśnie, pochwała, wzrost, inwestycje, nowe obowiązki, które przyniosą satysfakcję nie tylko zawodową, ale i też właśnie materialną. No jest to karta też na przykład inwestycji poza firmą, które przynoszą po prostu pieniądze i uwalniają z jakiegoś impasu. Natomiast na emocje mamy kartę Władczyni i jest to piękna karta siły, obfitości, szczególnie kobiet. Możecie takie postacie poznawać, które są właśnie atrakcyjne e, i wizualnie, i erotycznie, i tutaj i intelektualnie. E, możecie wchodzić w takie bliższe relacje. Jest to karta, która mówi o, o tym, że warto się pokazywać, warto wychodzić, właśnie zachęcająca też kobiety do błyszczenia w towarzystwie, bowiem mogą one tutaj po prostu przyciągać teraz naprawdę ciekawe osoby i w ogóle odczuwać powodzenie, bo to jest karta powodzenia i zadowolenia, jak również hedonistycznego takiego korzystania z życia, ale też i tak jak mówię, no przyjemności, która też jest ważna po prostu. Dla osób, które mają kogoś, tutaj karta Władczyni można oznaczać kobietę matkę, możecie to być, być tutaj kochane kobietki, mogą być to kobiety matki, które są gdzieś tutaj w otoczeniu, mogą ingerować oczywiście w relacje, ale jest to też karta macierzyństwa, siły kobiet, e, takiej dominacyjności, atrakcyjności i obfitości, tak? Kobiety będą rządzić teraz jakby w aspekcie domowym i będą właśnie takimi władczyniami. One nawet powinny teraz przejąć kontrolę nad sytuacją, cieszyć się z tej, z tej energii, bowiem tutaj no, no po prostu będziecie naprawdę akceptowane, takie potężne i to też daje gdzieś tutaj, dodaje takiego seksapilu i powabu. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, to mamy tutaj trójeczkę pucharową. Trójka pucharowa niesie nam energię też zabawowości, jakieś świętowania, otrzymania dobrych wiadomości. Oczywiście świętowanie może mieć dwa znaczenia, czyli że otrzymujemy właśnie jakieś wiadomości, z których się cieszymy, lub możemy świętować popijając, jedząc obficie. No i karta trochę przed tym ostrzega, żeby tu nie było problemów żołądkowych, z nawodnieniem organizmu, bo jest to karta trunków też, kaca na przykład przysłowiowego. No tutaj nie możemy przesadzić z tą zabawowością, natomiast karta niesie tutaj takie aspekty, gdzie trzeba właśnie pomyśleć o badaniach profilaktycznych. Jest to karta macierzyństwa, pozytywnych właśnie z tym związku wiadomości. Zwróćmy na uwagę na układ hormonalny, nerki i układ moczowo-płciowy. Natomiast, tak jak mówię, jest to karta zadowolenia, bo świętujemy w związku z czymś, tak, jakąś sytuacją, wiadomością, ale uważajmy, by nie pofolgować, nie popłynąć w kwestii tutaj właśnie jedzenia i picia, bo mogą wystąpić no, potem pewnego rodzaju dolegliwości, przed którymi troszeczkę karta przestrzega, natomiast ona sama w sobie nie jest kartą negatywną, co jest bardzo ważne. Tak więc fajny układ. Dziękuję Wam za uwagę, życzę wszystkiego dobrego i przechodzę do osób spod znaku wodnika. Witam serdecznie. Drogie wodniki, zobaczmy zatem, jakie u Was karty się pojawią. Koziorożce miały całkiem niezłe, myślę, że fajne. Natomiast zobaczymy, co u Was się będzie działo. Na pracę Królowa Mieczy, na emocje trójeczka denarów i diabeł w kwestii zdrowotnej. A więc układ mieszany, trochę surowy i zaczynamy go właśnie od takiej karty, która niesie reprymendę. Królowa Mieczy. No niestety, jest to surowa karta. Szukamy pracy, możemy się spotkać z pracodawcami, osobami, e, które po prostu mają swoje konkretne widzimisię, które są nieprzyjazne, surowe, niedostępne, chłodne i musimy się do tego dostosować, rozumieć, że to tak jest i że to tak niestety może wyglądać. Jest to karta formalności, które musimy spełnić, ale też takich formalności, które mogą wykraczać poza nasze jakieś normy i możemy źle się z tym poczuć. Czy, czy gdzieś tutaj otrzymamy pracę?
Jest szansa, ale jest to karta również niestety surowej oceny i nieprzyjemności, raczej trudnych sytuacji i przejścia ich, i przejście ich będzie wymagało od nas wielkiej dyplomacji. Jeśli mamy tutaj pracę, to także Królowa Mieczy to niestety kara, reprymenda, wyniosłe takie podejście do nas, takie, gdzie my nawet jeśli wysilimy się, to to i tak może być to za mało, tak? Uważajmy na jakość swojej pracy, na słowa, na postępowanie, bowiem niestety Królowa Mieczy to jest karta czepialska i taka niefajna, jeśli chodzi o pewne stosunki międzyludzkie. Tak więc to będzie tydzień raczej napięty, intelektualny, wymagający od nas taktu i dyplomacji. Natomiast w aspekcie uczuć trójka denarowa, trójka denarowa niesie e, możliwość na przykład połączenia pracy z miłością, łączenia kontaktów właśnie, e, które gdzieś tam w pracy e, są kontaktami też e, poza nią. E, może oznaczać też pomoc osób trzecich, może być tak, że przez pracę, przez układy zawodowe kogoś poznamy. Jest to karta chłodna troszeczkę, ale też karta, która daje nadzieję na poznanie kogoś konkretnego, aczkolwiek ta karta mówi też o tym, że żeby coś z tego wynikło, jest to wymagające pod względem takim, że, że ten czas tutaj no, odegra znaczącą rolę. A więc potencjał jest, natomiast trzeba trochę czasu, by to wykiełkowało, wykluło się w taki odpowiedni sposób. Natomiast dla osób, które mają kogoś, karta perspektywy, karta budowniczego, czyli tu mężczyźni będą odgrywać wielką rolę. Może być to karta inwestycji, planowania budowy domu, zakupu poważnego, ślubu, no, aspektów takich, gdzie wy jako para właśnie umacniacie tą relację. Jest to karta stabilizacji. Może tutaj nie będzie aż tak bardzo emocjonalnie, tak, ale będzie konkretnie, statecznie i będziecie wiedzieć, na czym stoicie. Również osoby trzecie będą mocno pomagać Wam w aspekcie uczuć, co jest też bardzo ważne, że będziecie mieć wsparcie w innych ludziach po prostu na przyszłość. Natomiast jeśli chodzi o aspekt tutaj zdrowia, diabeł. Diabeł to karta pokus, karta lęków, karta fobii, blokad. Karta, która mówi, że można wyjść z pewnych sytuacji, ale mimo wszystko musimy tego chcieć. Diabeł to uwięzienie, tak, w klatce, która jednak jest otwarta, a więc możemy tutaj skorzystać z tego, jeśli chcemy, jeśli się zwrócimy we właściwą stronę. Uważajmy na układ pokarmowy, jelita, stany bakteryjne, zakażenia.
I wszystko, co wiąże się właśnie z używkami, uzależnieniami, dlatego że możemy mieć chwilę słabości, ulegać nim, a potem niestety mieć poczucie winy, lęki i wpadać w depresyjne stany. Tak więc tutaj starajmy się kontrolować to, co robimy i nie ulegać złym wpływom, nie, nie uzależniać się też od swoich złych myśli, starać się szybko wychodzić ze stanów właśnie nieprzyjemnych. I nawet jeśli zgrzeszycie, tak powiedzmy <laughs> tak za przeproszeniem, nie wiem, zjecie coś, coś co, co było no nie, nie do pomyślenia na, na, we wcześniejszym okresie, nawet jeśli ulegniecie czemuś, komuś, to szybko starajcie się wrócić do siebie, do, do tego, by ten stan zdrowia jednak nie został pogorszony, nie uległ zmianie negatywnej. Tutaj też możemy otrzymać jakieś wiadomości, które niekoniecznie mogą być przyjemne, ale wcale nie mogą, nie, nie muszą nieść bardzo negatywnych aspektów. Wszystko zależy, jak my do tego podejdziemy i czy zniewolimy się myślami i negatywnymi emocjami. Tak więc uważajmy na to. Dziękuję za uwagę, życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Przechodzę dalej do osób spod znaku ryb. E, drogie rybki, e, spójrzmy, jakie u Was karty wystąpią zatem, e, kochane. No już patrzymy, jak to będzie wyglądało. I tak, na pracę macie umiarkowanie, emocje to piątka pucharowa i as buław w zdrowiu. A więc układ troszeczkę mieszany. Ta jedna karta burzy system. Tak, trochę tak. E, zaczynamy od umiarkowania na pracę. E, umiarkowanie to prozaiczny kompromis. E, niestety, żeby znaleźć pracę, być może będzie trzeba się ugiąć, e, zmienić swoje nastawienie. E, jest to też podjęcie pracy, która jest kompromisem, bo muszę zarabiać, bo muszę gdzieś iść, tak? E, nie jest to na przykład praca marzeń, no ale dzięki niej będę mieć pieniądze i będę mógł czy mogła realizować dalsze plany. A więc kompromis, łączenie przeciwieństw, postęp może niespektakularny, ale jednak stabilny na tyle, żeby tutaj przejść z jednego stanu do drugiego. Tylko że właśnie no, kompromis będzie istotnym kluczem i szukanie złotego środka odegra naprawdę istotną rolę. To samo się tyczyć będzie osób, które mają pracę, tak samo musicie tutaj być elastyczni, łączyć przeciwieństwa, szukać właśnie tak zwanego złotego środka, nie przeginać w żadną ze stron, raczej tutaj balansować między emocjami, sytuacjami, żonglować, tak by w jakimś sensie nie eskalować żadnych problemów dodatkowych. Natomiast tak spokojnie będziecie przechodzić tutaj z jednego etapu do drugiego i raczej konfliktów w tej karcie nie widać.
Natomiast w uczuciach piątka pucharowa to jest jedyna karta tutaj, która jest taką tendencyjnie troszeczkę e, mocną. E, ona niesie Wam aspekt rozczarowania czasem. No niestety porażki, takiej smutku, e, no coś może się nie udawać. No tak, w piątce pucharowej jest ten aspekt emocji i poczucia winy, na przykład, że nie wiem, powiedziałem, powiedziałam coś takiego i o, nie udało się, tak? Trudno. Karta jest dobrą kartą, pomimo tego, że w pierwszej tendencji jest rozczarowanie. To znaczy coś nie wychodzi, ale mamy osoby, sytuacje, które, z których możemy jeszcze skorzystać. Nie powinniśmy się nad tym długo zastanawiać, nie patrzeć na rozlane mleko i nie płakać nad nim, tylko po prostu przejść do kolejnego etapu i nie zastanawiać się nad tym, co było, a nie jest. To, to po prostu się już nie pisze w rejestr. To samo się tyczy osób, które mają tutaj oczywiście kogoś. Bardzo mocno kobiety mogą przeżywać pewne sytuacje, aspekty, wydarzenia. Tak, niestety trochę kobiety tak, natomiast tu również możecie jeszcze skorzystać z jakiejś opcji, ludzi, e, sytuacji właśnie, które mogłyby Wam pomóc wyjść z danego impasu. Owszem, tu może w kontaktach dojść do jakiejś niespójności, do otrzymania nieprzyjemnych wiadomości, ale też jest to karta niosąca jeszcze nadzieję na to, że coś można naprawić i wcale tak źle nie musi to wyglądać. Wszystko zależy też od tego, czy my zwrócimy się ku pucharom, które nie zostały rozbite i które są jeszcze właśnie dla nas do rozpatrzenia, do wykorzystania. Tak więc to jest ta, ta sytuacja w taki sposób przedstawiona. Natomiast zdrowie. As buław. As buław niesie nową energię, nowe impulsy, nowe terapie, no, spotkanie nowych lekarzy, nowe ścieżki zupełnie, które tutaj mogą jakby zmieniać nasze spojrzenie, nowa dieta, nowe, nowy system nawet, nie wiem, żywieniowy, tak? No wszystko tutaj, co wiąże się z nowościami, impulsami, będzie mieć znaczenie. Możecie otrzymać takie wiadomości, które zmienią całkowicie, że tak powiem, wasze spojrzenie na daną sytuację. To jest karta ciąży, impulsów. Tutaj uważajmy na układ troszeczkę nerwowy, stany zapalne, kręgosłup, szczególnie kręgi górne, tak, bo tutaj w tej okolicy, no, to jest newralgiczny punkt. Mogą pojawić się też stany zapalne, stany podgorączkowe oczywiście, ale karta nie niesie negatywnych mimo wszystko konotacji. Jest kartą nowości, które pobudzają nas do działania i które niosą nadzieję na lepszą przyszłość. A więc mimo wszystko układ jest dobry, choć niesie pewne rady, z których warto skorzystać i myślę, że dacie radę. Tego Wam życzę. Dziękuję Wam za uwagę, życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam, hej!